Agnieszka Stelmaszyk, Zagadka Purpurowej Orchidei. Zilustrowała Magdalena Babińska. Wydawnictwo Wilga. Rozdział pierwszy. Gigantyczny korek na autostradzie prowadzącej do stolicy sprawił, że Zbigniew Szafrański i jego żona Alicja weszli do wysokiego przeszklonego budynku bardzo spóźnieni. Właśnie rozpoczynała się konferencja podczas szczytu klimatycznego, na której profesor Szafrański był głównym prelegentem. Zerknął na zegarek i sapnął zniecierpliwiony. Spotkanie odbywało się na siódmym piętrze, a on utknął na parterze w kolejce do wind. Tłum oczekujących niemal w jednej chwili wypełnił obie wolne kabiny. Mężczyzna bardzo się śpieszył, więc wcisnął się do jednej z nich, pozostawiwszy żonę na zewnątrz. Gdy ta zorientowała się, że nie zmieszczą się oboje, rzuciła krótko: „Spotkamy się na górze”, po czym prędko wsiadła do windy obok. Parę chwil później Szafrański wysiadł na siódmej kondygnacji. W tym samym momencie rozsunęły się drzwi sąsiedniej kabiny i pan Zbigniew przystanął, by zaczekać na żonę, która miała przy sobie teczkę z ważnymi dokumentami. Wszyscy opuścili windę, ale wśród wychodzących nie było Alicji. Po chwili drzwi się zamknęły i winda pomknęła w dół. Szafrański skonsternowany rozejrzał się wokoło. Gdzie jest żona? Przecież wsiedli do windy równocześnie i mieli się spotkać na górze. Profesor nerwowo spojrzał na zegarek. Powinien już być w sali konferencyjnej. Nie chciał się spóźnić, tym bardziej, że sprawa, którą miał omawiać, była niezmiernie ważna. Może Alicja pomyliła piętra, przyszło mu do głowy. Ale winda była przecież pusta i wracała na dół, więc żona na pewno nie pojechała wyżej. W takim razie pewnie czegoś zapomniała, wysiadła wcześniej i zaraz wróci. Uspokoił sam się. Profesorze, wszyscy pana szukają, oznajmiła zdyszanym głosem młoda kobieta ubrana w, elegancki garson, w elegancką garsonkę. Zaraz pana kolej, nie odbierał pan telefonu, dodała z lekkim wyrzutem w głosie. Pani Alicja też nie. Martwiłam się, że nie dotarli państwo na konferencję. Wszystko w porządku, był straszny korek na autostradzie, wyjaśnił naukowiec asystentce. Żona wsiadła do innej windy i jeszcze nie dojechała. Czekam na nią, bo ma teczkę z ważnymi statystykami. Musimy już iść, ponagliła kobieta. Wszyscy czekają. No tak, dobrze. Szafrański był lekko zdezorientowany, ale moja żona na pewno zaraz do nas dołączy. Profesor na moment się zawahał, a potem szybkim krokiem podążał do sali konferencyjnej. Po drodze zadzwonił jeszcze do żony, lecz jej telefon uparcie milczał. Może jest już w windzie i nie ma zasięgu, mruknął do siebie. Albo zostawiła coś w samochodzie. Sala była wypełniona po brzegi. Szafrański jak zwykle przemawiał bez większego stresu. Ale tym razem było inaczej. Po pierwsze, swoją prelekcję zaczął spóźniony, co bardzo go zdenerwowało. Po drugie, sytuacja była niecodzienna. Pracował z żoną i zwykle stanowili doskonały duet. Razem w pracy, razem w życiu. Nie rozumiał, dlaczego nadal jej przy nim nie ma. Powagi sytuacji dodało jeszcze to, że, że jeśli Alicja zaraz się nie pojawi, będzie musiał cytować istotne dane z pamięci, a nie lubił być nieprecyzyjny. Parę chwil później profesor rozpoczął przemu- przemówienie i stres zaraz ustąpił.
Nadal jednak niepokoiło go, że żona nie pojawiła się w sali. W czasie krótkiej przerwy dzwonił do niej kilka razy, ale nie odbierała. Wtedy ogarnęły go złe przeczucia i zdenerwował się jeszcze bardziej. Może za słabo i potrzebuje pomocy? Przepraszam, proszę mnie zastąpić, powiedział do zdumionej asystentki. Zaraz wracam. Pobiegł do windy i zjechał do recepcji. Zapytał żonę, zapytał o żonę, lecz nikt jej nie widział. Pobiegł na parking, ale tam również jej nie znalazł. Nie było jej w samochodzie, ani w restauracji na parterze. Zdenerwowany poprosił ochronę obiektu o pomoc. Najpierw sprawdzono wszystkie łazienki i inne pomieszczenia. Strasznie długo to trwało, a poszukiwania nie przyniosły rezultatu. Wreszcie przejrzano nagrania z monitoringu. O, tu! Żona wsiada do windy. Profesor stuknął palcem w ekran komputera. A w tej jestem ja. To na pewno pana żona? Spytał Damian Szewczyk, obsługujący monitoring. Oczywiście, potwierdził profesor. Drżącymi palcami wyciągnął z portfela zdjęcie Alicji. To ona, proszę sprawdzić. Szewczyk przyjrzał się uważnie zdjęciu, a potem porównał je z wizerunkiem osoby wchodzącej do windy. <clears throat> To rzeczywiście ona, stwierdził. No właśnie, w takim razie gdzie on, gdzie jest teraz? Zapytał pan Zbigniew. Proszę poszukać nagrań z korytarza, gdy windy zatrzymały się na siódmym piętrze. Tam się umówiliśmy. Po dłuższej chwili Szewczyk odtworzył nagranie. Było na nim widać profesora, gdy wychodzi z windy, a chwilkę później ludzi, którzy wysiedli z sąsiedniej kabiny, ale pośród nich nie było już Alicji. Nie pojechała wyżej? Mężczyzna spojrzał pytająco na Szafrańskiego. Pusta winda zjechała w dół. Myślałem, że żona czegoś zapomniała i cofnęła się do samochodu, albo... Profesor zawiesił głos, bo nie miał pomysłu, dlaczego Alicja nie dotarła na miejsce. Albo, dopytywał Szewczyk, sam nie wiem. Szafrański westchnął ciężko. Żona nie przyszła na konferencję, nie odbiera telefonów, to bardzo dziwne, rzekł drżącym głosem. Wkrótce o zaginięciu pani Szafrańskiej powiadomiono policję i sprawę przyjechał zbadać komisarz Michał Kromski. Ubrany po cywilnemu w czarną kurtkę i dżinsy, wszedł do pomieszczenia, w którym Damian Szewczyk obsługiwał kamerę monitoringu. Czekał tam także mąż zaginionej. Policjant pokazał odznakę. Co się stało? Zapytał jednocześnie, bacznie przyglądając się profesorowi. Szafrański westchnął zniecierpliwiony, ponieważ w kółko musiał powtarzać to samo kolejnym osobom. Jednak i tym razem pokrótce opowiedział historię od początku do końca. Kromski słuchał uważnie, notował, a potem oglądał zapisy z monitoringu. Wreszcie zwrócił się do profesora. Proszę pomóc mi zrozumieć, co tak naprawdę się wydarzyło. Zaczął, ale pan Zbigniew wykrzyknął. Zrozumieć? Liczyłem na to, że odnajdzie pan moją żonę. Sam nie rozumiem, co się z nią stało. Wybuchnął. Na moment zupełnie stracił nad, nad sobą panowanie. Miał wrażenie, że nikt nic nie robi, by odnaleźć Alicję. Proszę się uspokoić, zażądał komisarz stanowczym głosem. Czy mieli państwo ostatnio jakiś kłopot małżeński? Słucham? Pan Zbigniew miał wrażenie, że nie dosłyszał, bo pytanie było wścibskie i dotyczyło jego życia prywatnego. Nie mieliśmy żadnych problemów, odparł prędko.
Nie kłóciliście się? Nie, uciął profesor. A to nagranie? Kromski przewinął film z monitoringu do chwili, gdy małżonkowie wysiedli z auta na parkingu. Na nagraniu było widać, że pani Alicja jest wzburzona i żywo gestykuluje. Moment, a potem oboje poszli w kierunku wyjścia z parkingu. I jak? Odświeżyłem panu pamięć? Zapytał policjant. Rzeczywiście, posprzeczaliśmy się trochę, przyznał pan Zbigniew. Całkiem o tym zapomniałem, bo to była nic nieznacząca prze- sprzeczka, podkreślił. Po chwili się pogodziliśmy i już do tego nie wracaliśmy. Żona była jednak bardzo wzburzona. Co mogło ją tak zdenerwować? Dociekał Kromski. Alicja zbyt długo poprawiała swój makijaż w aucie, więc trochę obcesowo ją ponagliłem. Co to znaczy? Powiedziałem jej chyba, że zawsze pięknie wygląda, więc żeby dała spokój z tym pacykowaniem się, ale ona przywiązuje wielką wagę do wyglądu, więc się zezłościła. Nie powinienem był tak się wyrazić, ale byliśmy spóźnieni. Przed publicznym wystąpieniem lubię mieć zapas czasu, by się przygotować. Po prostu się zdenerwowałem. Alicja się obraziła, ale to trwało tylko chwilę. Zaraz, zaraz oboje się uspokoiliśmy, przeprosiliśmy się i myśleliśmy już tylko o konferencji. Pan nigdy nie sprzecza się z bliskimi? Odparował procesor, profesor. Policjant nie odpowiedział na zaczepkę. Zamiast tego zapytał. Kiedy po raz ostatni widział się pan z żoną? Zanim wsiadłem do windy w pobliżu recepcji. Nie kontaktowała się z panem? Od tamtej pory nie odbiera telefonów. Czuję, że stało się coś złego. Alicja potrzebuje pomocy. Proszę ją odnaleźć, błagał profesor. Zrobimy, co w naszej mocy, przyrzekł Kromski pojednawczym tonem. Lecz do końca dnia nadal nie było nic wiadomo o Alicji Szafrańskiej.